Witam wszystkich widzów mojego kanału. W dzisiejszym filmiku chciałem powiedzieć wam o gołębiu, który pożyczyliśmy Lew Brat na wspólny gołębnik Carpatia. Jest to gołąbek o numerze zero cztery dziewięć dwa, dwudziesty piąty rok, sto trzydzieści sześć osiemdziesiąt sześć. Wygrał szóste miejsce z finału. Pokażę wam jego rodziców i dziadków. Ojcem tego młodego jest gołąbek o numerze zero jeden siedem siedem, siedemnasty rok, siedemdziesiąt pięć trzydzieści osiem. Jest to samczyk od Marcina Kobieli. Ładny, duży samiec. Silny. Są też po nim inne gołąbki w naszym gołębniku. To jest ojciec tego właśnie młodego. Ułożony ładnie. Niestety jego rodziców nie mamy, bo on był kupiony. Na końcu się będzie wyświetlony rodowód młodego. Przechodzimy do matki. Niestety jego matki nie ma, bo nie przyleciała z lotów w tamtym roku. Ale mamy jego babkę od strony matki. To jest samica o numerze zero siedem cztery zero siedem, dwudziesty pierwszy rok, siedemdziesiąt siedem. To jest Arden. Też fajna samiczka. I tego młodego, co wygrał, to jest babka. I ona była sparowana z samcem Tara, Inbred Tarasiuk razy Inbred Kittel, naszym najlepszym rozpłodowcem. I się pokazało. Przejdziemy do dziadka. Mamy dziadka tego młodego, jest to samiec o numerze zero trzy jeden cztery pięć, dwudziesty piąty rok, dwadzieścia osiem trzydzieści dziewięć. Jak już mówiłem, jest to Inbred Tarasiuk razy Inbred Kittel. Jest to nasz najlepszy rozpłodowiec. Ładne oczko. Piękny samczyk. Silny.
I po nim też była druga samiczka na Karpacji, co też pożyczy, pożyczyliśmy. To przyleciała z finału trzysta pięćdziesiąta chyba, a z ekstra finału sto osiemdziesiąta. To po nim samiczka. A samiczki matka to była... Ro, ojciec jej to był Romiński, a matka Imre Tarasiuk. I to jest wszystko z tego młodego. Piękne. Młodego oczywiście będzie go odkopywać. Ładne konie. Zostawcie suba i łapkę w górę. Nara.